Szczęść Boże! Dzisiaj rozpoczęliśmy Wielki Post. Jest Środa Popielcowa. Witam Cię bardzo serdecznie w ten wieczór, w tym wielkopostnym słuchowisku, które nazwałem Pod poduchę. Posłuchajmy słów z księgi proroka Joela. Tak mówi Pan: nawróćcie się do mnie całym swym sercem, przez post i płacz i lament. Rozdzierajcie jednak wasze serca, a nie szaty. Nawróćcie się do Pana Boga waszego. On bowiem jest łaskawy, miłosierny, nieskory do gniewu i wielki w łaskawości, a lituje się na widok niedoli. Któż wie, czy się nie zastanowi, czy się nie zlituje i pozostawi po sobie błogosławieństwo plonów na ofiarę z pokarmów i ofiarę płynną dla Pana Boga waszego. Dmijcie w róg na Syjonie, zarządźcie święty post, ogłoście zgromadzenie, zbierzcie lud, zwołajcie świętą społeczność, zgromadźcie starców, zbierzcie dzieci i ssących piersi. Niech wyjdzie oblubieniec ze swojej komnaty, a oblubienica ze swego pokoju. Między przedsionkiem a ołtarzem niechaj płaczą kapłani, słudzy Pana. Niech mówią: przepuść, Panie, ludowi Twojemu. Nie daj dziedzictwa swego na pohańbienie, aby poganie nie zapanowali nad nami. Czemuż mówić mają między narodami, gdzież jest ich Bóg? Pan zapalił się zazdrosną miłością ku swojej ziemi i zmiłował się nad swoim ludem. Rozpoczynając ten Wielki Post, prorok Joel daje nam dzisiaj bardzo prostą radę. Rozdzierajcie jednak serca wasze, a nie szaty. Nawrócenie to nie są teatralne gesty. Nawrócenie to nie jest sytuacja, w której inni nas podziwiają, chwalą, że coś zmieniliśmy, ale to rzeczywiście decyzja na to, że chcę być bliżej Pana Boga. To przemiana serca. To w nim dokonuje się to, co najważniejsze. I może warto na początku tego Wielkiego Postu zadać sobie pytanie, czy jest we mnie decyzja na to, żeby na serio być bliżej Pana Boga, żeby spróbować zmierzyć się z tym, co mnie od Niego oddziela. Bardzo Cię proszę, jeśli słuchasz tego leżąc, to usiądź teraz na chwilę. Chciałbym Cię zaprosić do takiej codziennej, wieczornej modlitwy. To ważne, żeby przed samym snem pobyć przez chwilę z Bogiem. Pomódlmy się.
Nasz tato, najlepszy Ojcze, Ty znasz serce każdego z nas. Ty widzisz, jakie ono jest na początku tego Wielkiego Postu. Ile jest w nim dobrych pragnień, motywacji, chęci, postanowień. Ale też widzisz, ile jest w nim słabości, niegodziwości, lęku, strachu. Proszę Cię, pociągnij mojego brata i moją siostrę do siebie. Pociągnij do bliskości z sobą każdego, kto tego słucha. Spraw, by każdy, kto teraz się ze mną modli, był blisko Ciebie. Daj mu, proszę, tę łaskę, by był zdolny do podjęcia decyzji przemiany swojego serca. Proszę Cię, najlepszy Ojcze, nasz tatusiu, abyś w tegorocznym Wielkim Poście zrobił dla nas jedno. Zrobił dla każdego z nas. Uświadom mi, że przemiana mojego serca jest możliwa tylko w Tobie. Proszę Cię, to zrób to. Niech tak się stanie. Amen. Na koniec przyjmij Boże błogosławieństwo. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Zadanie na jutro. Pomyśl dziś o tym, jak jutro dać wobec innych świadectwo, że jesteś człowiekiem wierzącym. Może to jest pierwsza przestrzeń, w której potrzeba nawrócenia. Dajmy jutro świadectwo. Dobrej nocy. Szczęść Boże.